I naprawdę poszedłeś do sklepu oglądać?
Polsce. Nie no, w internecie sobie oglądałem.
Ojejku.
Już są i krótkie, i długie.
No są na pewno.
siedem A. Autoklinika w Boguchwale, Centrum Samochodów Japońskich i Koreańskich zaprasza wszystkich klientów na przeglądy w okresie gwarancji.
No i gdzie ona wjechała?
Przepisy Komisji Europejskiej zezwalają na wykonywanie przeglądów gwarancyjnych poza stacjami A S O. Korzystajcie z tych możliwości, oszczędzając znaczne kwoty. Zobacz na w w w kropka autoklinika kropka com. Zapraszamy.
Prezydent miasta Rzeszowa Tadeusz Ferenc zaprasza na Breakout Days już w najbliższy weekend na rzeszowskich bulwarach. Koncerty, plenerowa wystawa zdjęć Leszka Opioły oraz warsztaty muzyczne z Eweliną Flintą i Krzysztofem Partyzantem Toczko. Na koncertach zagrają w piątek od godziny dziewiętnastej Portal Blues oraz Sebastian Riedel i Cree. W sobotę od godziny szesnastej Ogólnopolski Festiwal Zespołów Muzycznych Rockowa Noc oraz Gwiazda Wieczoru Acid Drinkers. Breakout Days.